Siemanko, z tej strony Daniel Wosacki, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z gry Suicide Guy Deluxe Plus. Jak myślałem, że będzie Edition, a to jest Deluxe Plus. No, to jest gra, gdzie trzeba się usypiać. <laughs> No, zabijać, tak. Mogę mówić troszkę ciszej, bo jest późna noc, więc no. Tak, zaczynajmy. Nasz gościu zasnął. W ogóle chciałem, I am Dreaming. Chciałem wam powiedzieć, że ja oglądałem dodatek do tej gry. On był Suicide Guy Sleeping Deeply, ale jakby nie nagrywałem go, bo ja wtedy jeszcze nie miałem komputera, na konsoli go grałem. A na konsoli go grałem, a tu sobie kupiłem Deluxe Edition, więc no. Więc mniej więcej wiem, że trzeba się zabijać, ale jakby nie wiem jak. W tej części. O, w dupę, przez przypadek spadłem. A. Okej. O, osiągnięcie. Let's go. No, smok. Piwo upuszczamy. A jak było, ja nie pamiętam, jak było w tym Sleeping Deeply. Czy też się piwo upuszczało? Chyba tak, tylko inne. Tak mi się wydaje. Warning. Zaraz spadnie. Piwo. Szybko. Pośpiesz się. Tu mam pierwszy level, a coś jeszcze jest. Drugi, trzeci. To jest poziom dziewiąty. Mogę coś zjeść? Tylko zjeść da się. O. Spójrz na siebie, co? 13, 21, 22, 23, 24. I ten Deluxe Plus, to jest Deluxe Plus ta wersja, mamy 3 dodatkowe poziomy. Tak mi się wydaje.
Jesteśmy w jakimś pociągu. Co się dzieje? Trochę przyciszę gierkę, pozwolicie. Jakaś walizka. Ale move. Left click. X. O, to się napadzie, ale co? Aha, tu. A, tu! <laughs> Ja się. Okej. Nie wystarczy spaść? Nie wiem, chodźmy. Skoczę przed niego i mnie rozjedzie. Aha, mogę. Tak. Naprawdę wystarczy spać, ale... Nie. A to... Co, przyjdzie to drugi pociąg? Jedzie. A. F. Dobra. Pierwszy poziom przeszliśmy. Oni pomyśleli to bo it burger to może będzie it hot. Dobra. Jakaś piła. Dobra. Idziemy. E, grab. Okay. Tu? Tu jump. Dobra, znaczy A! Jak jestem blisko jakiejś rzeczy, to on automatycznie się wspina. To activate, pick up items left, right, A, pyk. Osiągnięcie kolejne. Tak, gdzieś to. A, znowu. Otworzymy pytanie. To throw items press and hold. Okej. Chciałem to rzucić. O! Co to jest? Statuetka jakaś. Ej, statuetki też były w Sleeping Deeply, czyli trzeba je pewnie wszystkie zebrać. Czyli na pierwszym poziomie nie ma statuetki. A to... A co? Aha. Rozumiem. To się musi podnieść. To się automatycznie podniesie. Co, nie podniosło się? A to... Wiem, dobra. Muszę w to rzucić. On trafił. Trafiłem. O, udało się. Jest! Dobrze, już trzeba myśleć. <laughs> Czyli to mi nie wychodzi zbyt często. No. Statek UFO jakiś.
Jeszcze poziom, tak? Czy nie? Okej, wajchy. W dół. W górę. W prawo. W lewo. W prawo. To przycisk. Chyba nie działa. Dobra, tu mam jakiś kabel. Który nas prowadzi tu, więc pewnie musimy tu iść. O. Tutaj być. Czy mam pomalowane paznokcie? Dobra. Trzeba przydałoby się tej figurki poszukać. A tu mogę coś wcisnąć? Coś chyba działa. Ale... Aha, żeby się dostać potrzebuję. Czy ja wskoczę na potrójne? Jeśli wskoczę na potrójne, to muszę zrobić tak, żeby to na to zrzucić. Aha, no dobra, wejdę. Gdzie to jest? No nie! <laughs> Może z podwójnego jestem w stanie wskoczyć. Tak, czyli to chyba trzeba tak zrobić. Co ja nie wiem, zobaczymy za chwilę. Nie, nie wiem, czy ja tam wyskoczę jeszcze. Dobra, wyskoczyłem. To gdzie jest figurka? A to co jest w lewo? Czy tu? I to gdzie jest figurka? Nie wiem, nie wiem, co? A tu? A tam? Jest zielone, to może blokowane. Tam jest figurka. Ale co ja mam zrobić? Co mam galaktykę zwiedzić? Może jakąś planetę muszę znaleźć. Planetę muszę. Szybko. Nie wiem. Kurę? O! Słońce, no to nie planeta, ale dobra. Trafię teraz tak.
Warning, external temperature over 3000 degrees.
Temperatura.
Dobrze, szybki teścik. Co to jest słońce? Piszcie w komentarzach. A, tu pokazuje mi, gdzie mam statuetkę. A ja to dobrze da, postaram się jeszcze zaserduszkować. Ja mówić. Indiana Jonesa. Indiana Jonesa nie oglądałem, mam zamiar, znaczy jakieś tam części oglądałem, nie, ale wiecie. I Lego Indiana Jones grałem, ale wszystkich to nie mam zamiar nadrobić. Pewnie chcę tu iść, nie? To jest przejście. Dobra, stanąć tu. Okej, teraz na dwóch. Czegoś potrzebuję pewnie. <clears throat> A, jest tu skrzynia. A mogę ją otworzyć? Nie. Chyba nie mogę. Ciekawe, czy mogę wziąć rady i tam postawić też widziałem. Weź tą skrzynię. Proszę cię. Idę bokiem. Okej. A czy potrzebujesz skrzyni jeszcze czegoś jeszcze? O, procent jakiś. No nie, nie doskoczyłem, ale... No mam procent. Mogę w niej strzelać. A tam jest klucz. Czaszka. Czy to jest czaszka Indiana Jonesa? To procent jeszcze wziąć, czy nie? Chyba wiem, co trzeba zrobić. Kurczę, nie idzie mi to tak źle. Trzeba tu trafić, co nie? No. Nie like. O, statuetka. Automatycznie mi kuca też, jak idę gdzieś. Fajnie. Żeby mi mucha mi tu tak lata i tak mnie irytuje, że się już. Bo coś denerwują muchy, też musicie napisać w komentarzu. Okej.
A ja potrzebuję nadal tej klasycznej. Mucha chodź, na monitorze mi siedzi. Nie wiem. Jest trudno z tym. Co jest? Zaciąłem się w tym. Nie, nie dam rady takiego. Dobra, może nie będzie potrzeba. A jak będzie, to wrócę. Tu jest tam, okej. Się powiem, że jakiś tamten muszę przynieść. Znaczy tego z powrotem bym nie przeskoczył. Aha, tam. Mucha, zejdź mi z monitora. Masz. Mamy to. O kurde, o kurde, o kurde. Tak. Zdrowo. Stanę. A, myślałem, że mnie nie trafiło. To miałem ten? Miałem figurkę. Czy na pierwszym? Piąty poziom. Jakaś moja figura. Moja figura. Trzeba szukać figurki. Czy to na górze będzie? Mogę to przepchać. O, podejrzane. O. Nie, chyba jednak nie. Nie, dobra, nieważne. Chodźmy gdzieś tu. Ale dobra. Idź stąd ty mucho, kurczę. O, podłączę. Jabłko będę ożywiał. Jak tego Frankensteina, nie? Chyba tak było z Frankensteinem, nie? Dźwignia. Halo? Może trzeba jeszcze drugie podłączyć. Ja tędy przyszedłem, czy tędy? Tak. Może to są po prostu białe paznokcie, ja mi się wydawało, że tak nie. Czy masz tak nie? A, z tej strony przyszedłem. Dziwne, że to mi jakoś nie pokaleczyło ten skok. Fancy. A teraz musi działać. Dum, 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 Coś tu? O kurde, a widzę już. No nie mogę. Coś tu jeszcze. A, otworzyć to ma sens. To ma sens, no to widzę. Teraz. Oho. To przerażające. Siema! Bądź mi wierny teraz. Bo na Q mogę tak. Na jedynce coś, na dwójce jedynce mi się rzeczy podświetlają. Na Q mogę mrugać. Mordo. Co ty robisz? Ej, halo, halo. Ha, ha, ale co grałem na musieli, i co teraz? Walka z bossem, dobra. Angar. Ale coś tu, dobra, weźmy już. Co ja tam zrobić? Ja zmienię. A w ogóle może otwierać usta? Nie wiem. Ile pytań tak ma odpowiedzi. Portal gun? Wybaczcie, że nigdy nie, no to raczej jest portal gun, ale ja nigdy w portalu. I co ja zrobiłem? Ty. Co ja zrobiłem? Ej, bo... Nie rozumiem, co ja tam zrobiłem? Jak ja to wygrałem? A w ogóle jest statuetka przecież. Ale jak ja... Ty niżej. Tu strzeliłem? I tu. Możecie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie, nieważne, po prostu przeszedłem. Oho. Dobra, widzowie. Zostawiłem to na następny odcinek. Przejdziemy jeszcze raz pociąg, żeby znaleźć figurkę. A tam to zrobię w następnym odcinku. Gdzie to może być ta figurka? Gdzieś tu gdzieś, na górze. Gdzieś po prostu jest. Nie w tą, tylko w tamtą. Jest! Mam to. Oj. Dobra. A na shifcie mogę wolno chodzić. To może mi nie przejdzie tym pociągiem tak. Po tej stronie. No, dobra.
No widzę, w sumie mamy, powiedzmy, powiedziałbym o 1/4 gry. I chwila, jest siódmy poziom, a poziomów jest ile? 24. No, powinno być więcej niż 1/4, no dobra. Nie to było, widzę, na tyle w tym odcinku. Żeby mam 6 prześniętych, no dobra, wtedy 6 nie. Nieważne. To było na tyle w tym odcinku, widzowie. Jeśli wam się gra podobała, strzelcie łapkę w górę, jeśli nie, to w dół. W ogóle odcinek się podobał, to się suba z dzwoneczkiem, albo jakiś komentarz właśnie nawet na tym odcinku. To było na tyle w tym odcinku. Siema.